W dzisiejszym filmiku stwierdziłam, że pokażę Wam, jaki idealny makijaż można wykonywać na co dzień, wzorując się na wszelkiego rodzaju młodych makijażystkach na YouTubie. Więc zapraszam Was do oglądania tego filmiku!
La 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 la. Okay, okay, okay.
Jak wiecie, każdy makijaż trzeba zacząć od jakiegoś super idealnego podkładu. I najlepiej, żeby ten podkład był jak najbardziej dobrany do koloru naszej cery. Taki podkład, taki. Ja stwierdziłam, że nakładanie tego podkładu na rękę, potem na twarz to jest bez sensu, więc ja robię coś takiego. Żeby było elegancko. O, proszę, to jest idealnie dobrany podkład do cery. I idealnie dopasowany do niekoloru mojej cery, ale to nie szkodzi. Kolejną częścią makijażu będą oczy. I zaraz Wam pokażę, jak ja te oczy maluję. Jak widzicie, tu mam taki magiczny kufer. I w tym kuferku są cienie do powiek. Cienie do powiek to są cienie do powiek, czyli cienie tu. Więc let's go to the snow! Yay! Jak widzicie, mój makijaż powiek już jest skończony i wpada on w niebieski odcień. Więc, więc jak tu mam oczko, biorę sobie eyelinerka i robię coś takiego, żeby to było zawinięte. Mój, moje oczy są już skończone, bardzo mi się podobają, wyjątkowo wszystko mi wyszło. I teraz czas na usta. Ta-ta! To są właśnie moje usta, piękne, czarne, emo wręcz, żeby było wszystko dopasowane do makijażu. Teraz przechodzimy do zrobienia y, kości, że tak powiem, policzkowych. O, sorry, coś mi tu y, nie wyszło. Jebaniutkie mi spierdzieliły. Ale to nic. O, już jest lepiej. No nie. Mm. Dobra. Idziemy, wy tu pewnie jeszcze nic nie widzicie. Mam tak ciemny ryj, że na nim nic nie widać. A to nic. Nieprzypudrowany nosek świadczy o naszym niedoświadczeniu w makijażu i ogółem. Fu! Tak więc tak wygląda makijaż yy, na co dzień, który jest bardzo elegancki. Jak widzicie, czarne usta pasują do każdej czarnej sukienki, typowej na Halloween bądź inne imprezy okolicznościowe. Ale to nie wszystko. Uh! Tak właśnie wygląda idealne yy, dopasowanie fryzury do makijażu. Wszystko jest eleganckie, delikatne, subtelne, bardzo kobiece. I tak właśnie wygląda cały mój outfit of the day. Czyli jeszcze raz pokazuję całe detale mojego makijażu. Drodzy widzowie, tak jak prosiliście, wykonałam dla Was makijaż wzorujący się na młodych makijażystkach na YouTubie i mam nadzieję, że Wam się spodobał. Przypominam tylko dla wszystkich niekumatych, że jest to oczywiście parodia. To jest tylko parodia. Jeżeli chcecie być na bieżąco odnośnie mojej osoby, zachęcam Was do tego, abyście kliknęli obserwuj na facebook kropka com slash olga kropka konieczyńska. A jeżeli chcecie być na bieżąco z tym kanałem, to zachęcam Was do kliknięcia lubię to na facebook kropka com slash wobecobiektywu. Pa!